Hejka, witam Was. W tym odcinku pokażę Wam moje akcesoria nowe, taki shopping teraz robię. Nowe akcesoria i nowe trzy pet shopy. Zaczynamy. Pierwszym pet shopem jest Pers. On ma czerwony magnes. Kupiłam go od koleżanki za pięć złotych. Następnym pet shopem jest kolejny pers. Ma on dziurkę i kupiłam go też od koleżanki za pięć złotych. Następnym pet shopem jest taki piesek. Jest on bardzo popularny, ponieważ Słodka Bella, u Słodkiej Belli jest to Leon. Yy, przepraszam, Emil. Nie Leon. U mnie się nazywa Leon, ma on dziurkę. Nie wiem, może mu jeszcze zmienię imię, też za pięć złotych był. Teraz pokażę Wam akcesoria. Pierwszym, ak- pierwszym akcesorium jest taka, no, jakby to nazwać, yy, torebka, która była razem z okularami. Tak, ja to tam, to znaczy kupiłam to te dwie rzeczy za dwa złote od koleżanki. No i myślę, żeby było na tyle. Poczekajcie. Myślę, żeby było na tyle. Yy, następny odcinek będę dzisiaj robiła. A, i z góry uprzedzam, że będą yy, parkowe odcinki. No. Będą różne filmiki. Dobra, to papatki. Pa!